Debaty, ale wiadomo, że brukselska polityka rozgrywa się w kuluarach.
To prawda, tyle że tam królują języki obce, zwłaszcza angielski.
At the end of this debate, you can say your goodbye message in English.
Uh, we give you a chance to impress your voters. Anybody?
Yes, of course. Yeah. We would like to ask you for votes. Of course, uh, European Union is our, uh, our common responsibility. So please vote, please go to these elections. They are very, very important, as, and we can win as we did in uh, October, as we did.
To by miało być tylko krótkie pożegnanie, no ale rozumiem, że całe przesłanie, że Unia jest
Dwa, dwa, każdy z Państwa
Czy dużo będzie tych popisów w
bardzo ważna.
Michał
Przetłumaczmy
języku
Kobosko
i odpo...
angielskim, czy jesteśmy w Polsce?
Jesteśmy w Polsce, ale nie wiem, czy pan wie, w Brukseli są dwa języki obowiązujące, język angielski i
Unii Europejskiej.
A polski
francuski. Jak
Już po...
można olać.
dostanie się pan do parlamentu, to będzie musiał pan mieć na to wpływ, dyskutując w kuluarach.
Pani, e, pani redaktor, ja muszę powiedzieć,
Ale wystarczy tylko powiedzieć goodbye.
więc ja też się zgłoszę, jeżeli, jeżeli państwo pozwolicie.
To chodziło tylko o zwykłe goodbye.
Nie, szanowni państwo, ja tylko muszę sprostować, bo pani redaktor mówiła, że są dwa języki obowiązujące.
Tak.
Wszystkie języki narodowe mają takie same prawa i proszę mi wierzyć, że większość, większość,
Ale absolutnie, narodowe języki mają takie same prawa, ale w kuluarach na pewno się po polsku nie rozmawia,
Ale jedne bardziej, drugie mniej.
ale są wszystkie oficjalne.
chyba że europarlamentarzyści z Polski.
Pan Michał Kobosko
Wszystkie są
Ale nam tylko chodzi...
chciał powiedzieć jednak po angielsku, prawda?
oficjalne. Wszystkie są.
Jako...
Chcieliśmy tylko, żeby ktoś powiedział goodbye.
Szanowni państwo, nie wstydźmy
Może z powitaniem.